Szczęść Boże. Konferencja prasowa Konfederacji. Temat: afera wiatrakowa. O jakie wiatraki chodzi? O wiatraki do mielenia ptaków, szanowni państwo, na których budowie niektórzy postanowili robić najlepsze pieniądze swojego życia i wmawiają szerokiej publiczności, że tymi wiatrakami do mielenia ptaków ogrzeje się, napędzi i oświetli e, nasz piękny kraj, który, jak wiadomo, na węglu leży. Tu nas Pan Bóg położył na działce numer jeden na globusie, ale oto kopalnię mamy zamknąć do dwa tysiące pięćdziesiątego, a z eurokołchozowych programów już pobudowano setki, tysiące wiatraków do mielenia ptaków, ale to jeszcze mało tym, którzy na to postawili. Czy Polska nie ma realnych problemów? Ma realne problemy, takie, jakie się biorą z urojonej doktryny globalnego ocieplenia, handlu emisjami dwutlenku węgla. To przyprawia nas o przerażające koszta energii, która drożeje zamiast tanieć. I chociaż rezerw węgla mamy na lat dziesiątki, jeśli nie setki naprzód, no to właśnie to wszystko mamy zamknąć, mamy zrezygnować z tego, co naturalne, co w Polsce najłatwiej dostępne i mamy ogrzewać, napędzać i oświetlać kraj doktryną, która będzie się podobała Grecie Thunberg. Pod pretekstem ustawy, która ma zamrażać ceny energii, wmontowali w ten projekt ustawy takie nowe lub czasopisma, lub wiatraki do mielenia ptaków. Kto wmontował? Politycy, którzy właśnie idą i nawet można powiedzieć już doszli do władzy, czyli do wczoraj totalna opozycja, a dziś już witający się z gąską rząd Donalda Tuska. Ustawa dotyczy właśnie cen energii, ale znalazło się tam miejsce dla fragmentu o zaangażowaniu władzy w propagowanie tego sposobu pozyskiwania energii, który się nazywa odnawialne źródła energii, ze szczególnym uwzględnieniem wiatraków. I te wiatraki na mocy tej ustawy można by stawiać bliżej niż do tej pory ludzkich domostw, ba, można by nie tylko wpływać na pejzaż i na jakość życia Polaków poprzez instalowanie ich jak Polska długa i szeroka, ale można by nawet dokonać zamachów na własność, wywłaszczając tych właścicieli, przez których grunta pójdzie na przykład kabel, który odprowadza energię od takiego wiatraka.